Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Fallouta czwórki. Cóż, zaczniemy sobie od tego momentu, w którym um, rozpoczyna się cała rozpierducha, <laughs> więc tak, e, będziecie mieć małą powtórkę z walki. O, okej. To był celny strzał. Dobrze, że możemy używać, e, mogę też używać broni innej. A gdzie jest działko w takim razie? Ha. Gdzie jest działko? Gdzie jest działko? A... Aha, no tak. Pod piątkę sobie je wsadzimy.
Why don't you get down here? Show me that fancy gun you smoke.
A, postrzelajmy z tej broni. A czemu by nie?
Still waiting.
A, tak.
Still waiting, asshole.
Pamiętając o tym, że będzie tutaj szpon śmierci, to nie chcę marnować amunicji e, z działka obrotowego na bandytów. Cześć. Dobra, schodzimy chyba na dół. Nie to. Aha, tylko że z tego nie mam praktycznie, do tego nie mam praktycznie amunicji. Aha. No, beznadzieja. Przeładuj.
No dobra, dzisiaj mi zdecydowanie nie idzie to strzelanie. Uuu, ty to jesteś tu za daleko. Okej. A nie powinnam mieć dużego problemu z trafieniem w ciebie. Albo i będę miała, bo się odchylisz. Jeszcze jeden. Jeszcze tam ktoś idzie. Ups, um, tak. Um, w co ja mam strzelać? W głowę? Nie, w korpus. A. Fuck. Au, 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 au. Mm. Czy ten Stimpack mi cokolwiek dał? Chyba nie. Fuck. A. Jestem panikarą, co? No nie. No nie. Nie robi się takie rzeczy mojemu psu. Sukin kocie. Nie wiem, dlaczego ten Stimpack mi nie zadziałał. Wszyscy? Wszyscy. Super. Przeszukam teraz e, sobie przeciwników. E, tak.
Take it easy, Mama. You'll...
Okej.
Fine, Preston. Quit fussing.
That was a pretty amazing display. I'm just glad you were on our side.
Ja też się cieszę.
I'm on my own side, Garvey.
That's a shame.
A, nie chciałam tego powiedzieć.
You can never have too many friends in the Commonwealth. Listen, When we first met, you asked about the Minutemen. One thing you should know about us, we help out our friends.
Znowu bagują się napisy.
So here, for everything you've done, thank you.
Okej. Okay. Um, dał nam zapłatę za podziękowanie. E, co teraz? E, I co teraz?
What happens now?
For the longest time, Mama Murphy's had a vision of a place called Sanctuary. Some old neighborhood, but one we can make new again. Why don't you come with us? I could really use your help.
Mm, Okej, a co trzeba zrobić?
What would I need to do?
You'd need to stay strong like you've been, 'cause there's more to your destiny. I've seen it, and I know your pain.
Mów dalej.
Okay, I'm listening.
You're a woman out of time, out of hope, but all is not lost. I can feel your son's energy.
Niezła jest. Niezła jest.
He's alive.
Where is my son? Where is Sean?
Oh, I wish I knew, kid. I really do. But it's not like I can see your son. I can just feel his life force, his energy. He's out there. And even I don't need the sight to tell you where you should start looking. The great green jewel of the Commonwealth, Diamond City, the biggest settlement around.
Okej. Diamond City?
What's in Diamond City? Is Sean there?
Look, kid, I'm tired now. Maybe you'll bring me some chems later. The sight will paint a clearer picture.
No, Mama Murphy, we talked about this.
Czy ty bierzesz narkotyki?
That junk, it's gonna kill you.
Oh, shush, Preston. We're all gonna die eventually. We're gonna need the sight. And our new friend here, she's gonna need it too. Now let's get going. Sanctuary awaits.
Dobra.
All right, folks. Thanks to our friend here, it's safe to move out. We're heading for that place Mama Murphy knows about.
Będziemy iść.
Sanctuary.
Tylko
It's not far.
She knows about it?
zrobię jedną rzecz. E, mianowicie się najem czymś, czymkolwiek. Mogą być bomby cukrowe, mogą być ciasteczka. Uff.
You mean she had one of her visions while she was stoned out of her gourd? And now you want us to just head out on another wild goose chase based on no better plan than Mama Murphy saw it?
It can hardly turn out any worse than...
Oh, hold on, hold on.
Poczekajcie chwilę, zaraz się będzie kłócić dalej i ja sobie coś zjem.
Everybody just take it easy.
We're all in this together, right?
No już, już.
So, Marcy, you got a better idea of what we should do next? Anybody? Well then, Sanctuary it is. Let's just hope it lives up to its name.
Jeszcze coś zjemy. Tak w ogóle.
Come on, June. It's time to go.
Oh, okay.
Tak w ogóle, tak w ogóle.
Mister?
Okej. Nie będziesz mi odpowiadał. Tak w ogóle, tak w ogóle. E, mam pewien pomysł a propos tego, jak się potoczy dalej historia. E, mianowicie wydaje mi się, że nasz syn jest już dorosły i być może jest naszym głównym przeciwnikiem. Tak, to jest bardzo, bardzo dobra i trafna teoria moim zdaniem.
I'm sure Preston can handle anything we find until we reach Sanctuary.
I taką mam do was prośbę, jeśli wiecie, jak się toczy fabuła, nie wiem, graliście, kogoś innego widzieliście, to nie spoilujcie mi, dobrze? Sama chcę się dowiedzieć, czy mam rację, czy nie.
Don't forget the price we paid to get this far. Let's move out. I'll take point. Stick close, everyone.
We're right behind you, boss.
Sounds like you better get going to Diamond City.
Aha, wy mnie wysyłacie do Diamond City. A gdzie ono jest? Gdzie ono jest? Hmm? Kawałek stąd, jak widzę. Wydaje mi się, że nie, nie ma takiej potrzeby. Pójdę sobie z wami. Względnie pójdę tam na miejsce i na was poczekam po prostu. E, tak <laughs> chyba będzie najlepiej, co? Wy dacie sobie radę po drodze? Okej, okej.
We need to keep moving.
Co? Coś nie tak? Aha. Gdy rdzeń fuzyjny się wyczerpie, dobrze. Dobrze wiedzieć. No co żeś znalazł? A, papierosy, automat z Nuka-Colą, w którym jest butelka. I butelka po mleku. Dobrze, zabieramy. Już słyszałam o tym. O, stanowisko chemiczne. Hmm. Już słyszałam o tym, że dobrze jest w tej grze zbierać wszystkie śmieci. O. Pracownia płatnerska, rany, Julek, to jest wszystko.
Dobrze jest zbierać śmieci, żeby mm, móc robić różne rzeczy. Stanowisko pancerza wspomaganego. To miło. Okej, a czym jest warsztat? Aha. Warsztat umożliwia mi budowanie. Dobrze. To nie. Ale um, chciałam zrobić jakąś broń. Hmm. Czy mogę... Schowajmy tu wszystkie śmieci. Czemu by nie? Ale nie mogę nic stworzyć. O, szkoda. No dobrze, to nie. Czy oni może już przeszli? Taka, takie pytanie. Zbliżają się. Dobrze. Naprawdę. Naprawdę nie mogliście przejść mostem.
Another day in the Commonwealth.
Co za ludzie.
I'm glad you decided to come with us. I should have listened to Mama Murphy all along. Pretty nice place she's found for us. I think we could settle down here. Make it a place to call home. What do you think?
A...
Yeah, I used to like living here. Before the war.
What do you mean? Before what war? Are you saying...
<laughs> Tak, dwieście lat temu.
I lived here. Over two hundred years ago. I, I was frozen or something for most of it. Just woke up a little while ago.
Damn. Like one of those old pre-war ghouls. You say you were frozen. Anybody else make it out with you?
Hmm.
Just my son. Somebody took him away while I was still trapped. I've been looking for him.
Damn. I'm sorry. I hope you find him. Let me know if there's any way I can help. Anyway, I am glad you're here. And I hope you don't mind, but I've got another favor to ask. I've had word from a settlement asking for help. They're still hoping there are Minutemen out there somewhere. The only chance to start rebuilding the Minutemen is to show people that they can count on us when they need us.
Mhm.
Trouble is, I've got my hands full here. Do you think you could go help out the settlement?
Dobrze, czym będzie sarkazm? Niech będzie sarkazm.
Oh, good. I was hoping for a chance to rescue some more helpless villagers.
It's not that people are helpless. They just need someone to give them a helping hand sometimes. That's what the Minuteman is supposed to be all about. By the way, if you want to help out around here at all, talk to Sturgis. I'm sure he'd be glad for all the help he can get.
Okej. Hmm. A ty się bawisz tylko. Pytanie, jak ja mam zdjąć pancerz wspomagany? Bo nie wiem. Okej. Tak. Tak to się dzieje. Mam przytrzymać E, żeby wyjść. Dobrze. Zostawimy ten pancerz tutaj. Myślę, że będzie tu bezpieczny. A! Przydałoby się to ponaprawiać, co? Tylko jak? Rozebrałam cię na części pierwsze. A. Tak, tak. Chcę wyjść. Chcę wyjść, chcę wyjść. Um, potrzebuję zanieść to i naprawić sobie pancerz wspomagany, jeśli mogę. Nie mogę tego ponaprawiać? A. Może nie tu. Właśnie, tak. Tak to się robi. Czekajcie chwilę, bo już słyszałam o jednej rzeczy. Na przykład o tym, że mogę... Ale nie chcę, nie chcę. Chcę przetworzyć ciebie na stal, na przykład. Bo nie przydasz mi się tutaj w samochodzie. Ciebie też na przykład sobie przetworzę, tak? Tak. Po prostu tak w chwilę rozebrałam cały, yy, cały samochód. To było miłe doświadczenie. Czy teraz mogę naprawiać?
No i teraz wyglądamy fajnie. Tak, teraz jest okej. Zajebiście jest. Jest super. Jest świetnie, nie widać naszej twarzy, jest cudownie. Chyba pogadamy ze Sturge'em. Tak mi się wydaje teraz, moi drodzy. A... A, i rozwiniemy sobie coś, cokolwiek. Hmm. Może to sobie rozwiniemy. <laughs> Ta animacja. Dobrze, idziemy do Sturge'a. Co mogę stworzyć? Grillowany radrakan. A, zrobię. Pewnie będzie przywracać więcej życia. Tak. Kotlety, super. Kotlety z psa. O, no takie trochę smutne. Mm. No i tyle z tego. Aktualnie bardzo widać, że ta gra ma silnik, jest na silniku Skyrima, bo co się dzieje? Dlaczego nie chcesz iść do przodu? Okej, moja postać się dziwnie zachowuje właśnie. Albo klawiatura mi się zepsuła. Dobrze, chodźmy do Sturge'a. Gdzie ty jesteś? Tu gdzieś? Tam.
Mama Murphy, can you talk to me?
Albo i nie. Tu jesteś. Cześć.
Sturgis.
You willing to do some work? You have the sight. It has to be able to...
A jakiej pomocy potrzebujecie?
What kind of help do you need?
A!
Well, for starters, we could use some real beds. We've been sleeping on the ground for too long.
Sarkazm.
Do I look like a carpenter to you?
I don't know what you look like. You said you were willing to help. Making beds is what we need help with.
Ojej, ojej, nie denerwuj się. A...
Czemu sami ich nie zbudujecie?
Why do you need my help to build beds?
Look, we got a lot on our plate, and we've been on the run for weeks. We need food, water, shelter, you name it. Well, you asked how you could help. I told you. Did you mean it or not?
Tak, tak.
I'd be glad to help.
Okay, good deal. Just make sure we can sleep with a roof over our heads. Some of these old houses still look solid enough to do the trick. There's a workbench over there you can use. Give me a holler if you need anything.
Mhm. Spróbuję zbudować łóżka. Dobra, teraz nareszcie moja postać chodzi normalnie. Dobrze. Gdzie jest niby ten warsztat? Tak się zastanawiam, ile wam pokazywać z tej budowy i kombinowania, bo wiem, że to aktualnie może nie być dla was w ogóle ciekawe. Więc... Nie. Chcę zrobić to zadanie. Więc... A. Będziemy demontować domy. I bawić się w różne rzeczy.
Sanctuary. I knew you'd join us here, kid. Your energy is tied to this place.
A jak to? Znaczy, tu był nasz dom.
I used to live here. A long time ago.
Ah, but the distant past ain't so distant for you. I saw you leave that icebox. This whole world is like some bad dream you can't wake up from, isn't it?
Hmm.
The sight can help you, kid. It always has answers. Just gotta bring me some jet so I can see what it wants to tell you.
Dobrze. Mamy trochę odlotu, damy jej trochę tego odlotu i posłuchamy, co ma do powiedzenia.
Here. I already have some.
Like a little kick yourself, huh? This'll do. Now, let me ride the high to where the sight wants to take me. Diamond City holds answers, but they're locked tight. You ask them what they know, but people's hearts are chained up with fear and suspicion. But you find it. You find that heart that's gonna lead you to your boy. Oh, it's, it's bright.
Ktoś tam się pojawił w tle.
So bright against the dark alleys it walks. That's, that's what you need to do, kid. Follow the signs to the bright heart. Phew, wow. That took more out of me than usual. I'm gonna need to rest now, kid.
Okej, odpoczywaj. Zaraz ci nawet zrobię łóżko, wiesz?
To się nazywa odpoczynek. Niech ci będzie. Okej. Hmm. Potrzebne są mi łóżka. E, tak. Dobrze, jak mam tu wybrać? Okej. Nie mam tkaniny. E, więc zaraz spróbujemy ją znaleźć, na przykład rozmontowując tutaj różne rzeczy. Prawda? O rany, postawiłam wszystkie łóżka e, i aktualnie zajęło mi to w cholerę czasu, bo musiałam pozbierać materiały po całej wiosce.
Got a favor to ask you, kid. I know it's silly, but I need a chair. Something with a nicer fit for these old bones. Can you do that for me?
E, jakikolwiek?
Can't you just use any chair?
A.
The sight's been real exhausting lately. Got aches and pains, even when I'm lying down. I know it's odd asking for a fitted chair in this day and age, but it really helped me out, kid.
E, dobrze, zrobimy.
Sure. Be glad to help.
Thank you.
E, dobrze, zaraz coś zrobię. A, meble. I tak, siedziska. Jakiś taki fotel, nie wiem, taki, taki. Ten nie wygląda źle. Nie wiem, dlaczego od razu jest brudny, ale niech wam będzie. No i gdzie jest mamuśka? Nie wiem. Tu jest mamuśka? Tu jest stercz. Okej, pogadamy z nim, weźmiemy może kolejne zadanie i będę kończyć.
I like it. Having a place to sleep will improve everyone's spirits. What we need now is a reliable source of clean water.
Powiedz mi więcej.
I'm not sure what you mean.
Like a well. Then we don't have to keep drinking the river water. That stuff's not good for you.
Okej. Um, Dobrze, moi drodzy. O Jezu, z tego odcinka bardzo dużo wyleci. Bardzo dużo. Tak, to już wiem. Wyleciało, jak dla was. Cóż, dzięki serdeczne za oglądanie i ładny widok. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.